Cześć wszystkim! Wyobraźcie sobie świat, w którym wasze oczy widzą więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Ukryte warstwy rzeczywistości, dane o ludziach, a nawet obrazy w ciemności. To nie science fiction, to technologia, która zmienia nasze postrzeganie już teraz. Gotowi na podróż w przyszłość percepcji? Witamy na kanale. Z tej strony Tytus, a dziś w testach i eksperymentach naukowych zagłębimy się w to, jak rzeczywistość rozszerzona i implanty do oczu rewolucjonizują nasze widzenie. Przygotujcie się na eksperymenty, animacje i pytania, które zostaną z wami długo po zakończeniu tego filmu. Na pierwszy ogień, rzeczywistość rozszerzona, czyli AR. Ta technologia nakłada wirtualne obrazy na nasz świat. W Polsce AR był testowany w muzeach, pozwalając zwiedzającym zobaczyć cyfrowe rekonstrukcje ruin. W Stanach Zjednoczonych chirurdzy używają AR do wizualizacji modeli 3D organów podczas operacji. To nie tylko zabawa, to narzędzie, które zmienia rzeczywistość. Wyobraźcie sobie spacer po Nowym Jorku w okularach AR. Widzielibyście spersonalizowane reklamy unoszące się nad Times Square, dopasowane do waszych zainteresowań. Ale czy to udogodnienie, czy kontrolowanie tego, co widzimy? Teraz porozmawiajmy o implantach do oczu. W Stanach Zjednoczonych firma Second Sight stworzyła protezę siatkówki, która pozwala niewidomym widzieć kontury świata. W Polsce naukowcy z AGH rozwijają technologię poprawiającą wzrok poprzez stymulację nerwów. Nie chodzi tylko o naprawę wzroku. Chodzi o ulepszenie ludzkich zmysłów. Pomyślcie o możliwości widzenia w ciemności jak drapieżnik. Testy pokazują, że jest to możliwe dzięki implantom. A co jeśli ktoś zhakuje wasz wzrok? Ciekawe, prawda? Teraz przyjrzyjmy się futurystycznym filtrom. W Stanach Zjednoczonych eksperymentują z technologią, która pozwala widzieć światło ultrafioletowe lub podczerwone. Wyobraźcie sobie wykrywanie ciepła przez ściany domu lub widzenie ukrytych wzorów w naturze. To już nie science fiction, to prototypy w trakcie tworzenia. Co by było, gdyby technologia mogła spowolnić wasz wzrok, jak w filmach akcji? Trwają badania nad percepcją w zwolnionym tempie. Mogłoby to pomóc pilotom lub sportowcom, ale czy nadal postrzegacie swój świat w ten sam sposób? Jest jednak pewien haczyk. W Stanach Zjednoczonych pojawiają się ostrzeżenia, że AR może manipulować reklamami, a implanty szpiegować otoczenie. W Polsce toczy się debata na temat prywatności w związku z inteligentnymi okularami. Czy te technologie dają wam nowe oczy, czy ktoś inny patrzy przez nie? Więc, czy technologia przejmuje kontrolę nad naszym wzrokiem, czy otwiera nowe horyzonty? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych eksperymentach. Subskrybujcie kanał, bo wkrótce przetestujemy coś jeszcze bardziej szalonego. Z wami był Tytus, do zobaczenia następnym razem.